Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
And the winner is...
Dzień dobry wszystkim, witam Was w półfinale, którego odpadł niestety Pacanek01 spod klanu, w którym ja obecnie jestem, TDSTS. Czikitta nie dał szans Pacankowi, jeśli chodzi o punkty, ale co i tak nie jest, Pacanek nie jest stratny, gdyż zdobywa 3 punkty do ogólnej klasyfikacji oraz 210 golda, które pojawi się u niego na koncie zaraz po zakończeniu drzewka. Czym jedziemy? W jaki sposób Pacanek doszedł do półfinału? Z ilością punktów, tylko Wam powiem dla formalności, 18-25. Wybrał sobie tak zwanego Nazi Bulldoga, czyli ósmotierowy czołg lekki, niemiecki, rozdawany na ostatnich finałach Grand Finals. Bardzo fajna maszyna z bardzo fajnym działem 90 mm. Średnie obrażenia na zwykłych pociskach 240, na penetracji 182, gold penetracja 250 i uwaga, heczki, co jest wielką zaletą tego pojazdu, 320 obrażeń na 102 mm penetracji. Jedziemy sobie na środek, zaraz zobaczymy, co tutaj sobie Pacanek wyświeci. Już paręnaście pojazdów się pojawiło. Jest i iMix, tutaj będzie chyba, panie, przymierzenie, takie szybciutkie, strzał w boczek, zobaczymy, czy się uda to go trafić. I o Boże, 1257 hapsów poszło się przejść. Pan w iMixie na pewno musi być zirytowany. No i jeden strzał i zadajemy obrażenia takie jak zadajemy ten Tedek wysokiego tieru, myślę, że spoko.
Tutaj oczywiście przywitanie na czacie. Się okazuje, że jeszcze jedna osoba teraz jest Erek Gajco, jest dodatkowo w bitwie, więc się chłopaki dobrali. Powoli strzelamy sobie w inne pojazdy i świecimy. Na razie mamy 0 po spocie, mamy 1500 obrażeń, no wiadomo 1300 z samego AMX-a i próbujemy coś tutajkolwiek zrobić. Są dwie artki, losowanie dosyć ostre, zobaczcie, praktycznie są dziewiątki i dziesiątki, my jako jedyna ósemka w naszej drużynie jest i tyłem TDH, dajmy strzał, niestety w nas trafia WZ-120. Dosyć nieprzyjemny pocisk od tego Chińczyka, trzeba się tutaj delikatnie schować, bo będzie teraz na nas polował. Uparł się na pewno Majorski i będzie teraz próbował strzelić naszego lajcika. Dlatego szybka zmiana flanki, tutaj nie ma co się pchać, tu są wszystkie ciężkie czołgi, więc nawet nie mamy co się tam z tymi czołgami szturchać. Pacanek stwierdził, że poleci na drugą stronę, poświeci i przy okazji powalczy tam, gdzie się tłuką zazwyczaj medy i lajciki. Próba wyświecenia w ruchu czegokolwiek na linii 8, 9, 0. Jest kolejny delikwent, przycelowujemy, nie wiem, czy to będzie strzał, no tutaj ten celny strzał raczej mógłby nie być. Na szczęście ktoś tam zaraz się zajmie tą 4 dziewiątką, chociaż nie, wszyscy uciekają z tej strony, więc nawet nie ma co tam przyjeżdżać, bo ta flanka już jest stracona niestety. Medy się wycofują, Arta jeszcze stoi w miejscu, zaraz powinna się też ruszyć w inne miejsce, żeby nie zginąć. A Pacanek wraca tam, gdzie stał na początku, no bo z drugiej strony czemu ma jechać na flankę, która już jest stracona i po prostu zginąć bez sensu. Podjeżdżamy pod górkę, może coś tutaj się uda. Oj, tutaj niemiłe zderzenie z T541, na szczęście nic za bardzo tutaj nam nie, hapsów nie ubyło. Na ogryzkach T5 4, IS-4, przepraszam, no i AMX-50B, który tam z tyłu podjeżdża. Jest i grillek, czy będzie dobicie grillka. Próba przycelowania, no niestety ktoś na tego fraga zabiera, pojawia się E75, no tutaj raczej nie mamy szans za bardzo z tym ciężkim czołgiem. Delikatny podjazd, jak Tiger ginie pod naporem Jadwigi. Teraz widzimy E75 strzeliło i teraz, o, szaleńczy, szaleńczy rajd na 7.5. Bardzo ładnie ominięcie, objechanie z tyłu już jest Tedycha, może nam tutaj sprzedać bułkę i nas widzi nas, niestety trzeba szybko się chować za E75, żeby Tedycha nie miała przestrzału. Jeden strzał daliśmy, przyjmujemy jeden pocisk od tego Ruska, sami gęsimy go przy okazji jeszcze jednym strzałem, jest teraz bezradny gościu, nawet nie może opuścić wieżyczki, co oczywiście Pacanek wykorzysta i po raz kolejny trafia w przednie kółko, żeby ten Huncwot został na miejscu. Jeszcze jeden strzał, Tedycha nie ma szans opuszczenia wieży na nas, więc możemy spokojnie sobie ją teraz doić. Ta już wie, Tedycha wie, że już jest raczej po bitwie. Ta bitwa jest dla niego przegrana. Jeszcze strzał. O, tutaj zbyt szybko wyszedł z tego trybu. No to może być problem, bo ta Tedycha może się naprawić w tym momencie, ale nie, na szczęście zdążył przeładować. Kolejny pocisk. Doimy niemiłosiernie. Już 1300 obrażeń zadaliśmy temu Ruskowi i bitwa 9 do 6, więc powoli się wyjaśnia. Jest Isek 7.
Czy będzie walka z tym Isełem? No to taki strzał chyba powiedzmy bardziej na pałę, żeby po prostu oddać strzał i trochę go postraszyć. Jedziemy w drugą stronę, tam jeszcze są trzy czołgi, które nie były świecone, plus oczywiście artka, dwie artki, które mogą paść łupem naszego bohatera. Tam już krąży Batcha, tam krąży już Typek, tam krąży AMX. Obiekt kończy T49, więc spokojnie teraz możemy sobie podjechać pod te artki, wyświecić je i zrobić jeszcze dodatkowy damage po spocie. Jest jedna arta, nie zwalniamy tempa, lecimy do przodu, szukamy kolejnej, jest żarówka, jest kolejny strzał M53 z lekkim splashem na sztrafie. My go trafiamy niestety tylko w gąski. Jeszcze jedno objechanie, no i tutaj artki są już w czarnej D. Jak widzimy, M53 strzeliło, więc mamy troszeczkę czasu, dobijamy sobie tą artę ósmego tieru i zabieramy się za dziewiątkę, która raczej nie zdąży przyładować, zanim my jej nie wykończymy. Jeszcze jeden strzał powinien wejść spokojnie pacankowi. Przypominam, ma jeszcze 10 pocisków goldowych, tyle ile miał na początku. Jest kolejny frag, więc jeszcze ani jednego pociska goldowego nie użył, więc to spokojnie się wiąże z kwalifikacją do tej bitwy. 121B kończy naszego Batchatiliona, ale widzimy teraz jest objeżdżana praktycznie przez naszą watachę. To są po prostu dożynki, to jest bukakę tak zwane. A IS 7 nasz się tłucze ze swoim bratem, bliźniakiem z poprzedniej drużyny. Raczej nie wróżę mu wielkich sukcesów, jeśli chodzi o tą walkę. Mimo że ma przewagę hapsów, to raczej umiejętności troszeczkę gorsze, więc może mieć problem z przebiciem tego Iseła. Więc na razie widzimy pojedynek gigantów, dwa dziesiątotierowe Isy siódme próbują się nawzajem strapić i nie mogą się przebić, nie wiem, co się tam dzieje, czy czemu jeszcze hapsy, że ani jednemu, ani drugiemu nie uciekają. No i w tym momencie Pacanek stwierdził, że włączy się do walki i troszeczkę temu Isowi pomoże. Jest i damage ze strony przeciwnika, niestety na niekorzyść naszego Iseła. No to trudne, teraz się dopiero odgryza, więc w tym momencie Is jest na dobicie. Czy to starczy, żeby dobić tego Isa, czy będzie możliwość dobicia tego czołgu ciężkiego? Widzimy teraz, Pacanek się wyświeca i Is z kolei skupia się na razie jeszcze na tym Isie i teraz w momencie się obraca na nas, bo my możemy być dla niego sporym problemem. Na szczęście Pacanek szybko tutaj sobie zajeżdża go od tyłu, wyjazd od górki i strzał z dobiciem. Bardzo ładnie, 4400 obrażeń, po spocie niecałe 500. To niestety nie wystarczyło, żeby przejść do finału. Czikitta jest już pierwszym finalistą oczywiście, jeśli chodzi o drzewko lightów, a Pacankowi oczywiście dziękuję za udział i zapraszam do kolejnych edycji konkursu GRB.